Dzień dobry. Często pytacie mnie Państwo, Marek, jak to jest studiować fizjoterapię? Skąd ja to mam wiedzieć? Nazywam się Igor i wraz z moimi koleżankami mogę powiedzieć Wam 5 słów o terapii zajęciowej.
Jestem studentką terapii zajęciowej, więc to oczywiste, że w każdym miejscu zwracam uwagę na adaptację.
Jestem studentką terapii zajęciowej, więc to oczywiste, że interesuje mnie to, co robisz w wolnym czasie.
Jestem studentką terapii zajęciowej, więc to oczywiste, że zaproponuję Ci adaptacje, które pomogą Ci w codziennym funkcjonowaniu.
Jestem studentką terapii zajęciowej, więc to oczywiste, że zamiast wyręczać Cię w codziennych czynnościach, nauczę Cię wykonywać je samodzielnie.
Jestem studentką terapii zajęciowej, więc to oczywiste, że pomogę Ci wrócić do tego, co lubisz.
Jesteśmy studentami terapii zajęciowej, więc to oczywiste, że
Zapraszamy na AWF!